Znajdujemy się w Tarnowie na ulicy Promiennej. Tutaj okazało się, że około godziny dwudziestej pierwszej z dziewiątego piętra wyskoczył lub wypadł trzydziestosześcioletni mężczyzna, mieszkaniec tego, tego bloku. Strażacy, którzy przyjechali na miejsce bezpośrednio zaraz po zgłoszeniu, musieli siłowo wchodzić do mieszkania, wyważając drzwi. W mieszkaniu jest nadpalony mieszkanie, pokój, w którym, z, z którego z tego pomieszczenia wyskoczył, wypadł ten mężczyzna. W tym momencie policjanci będą wykonywać czynności sprawdzające, co tak właściwie mogło się stać, dlaczego do tej tragedii doszło. W tym momencie działają grupa śledcza z prokuratorem oraz z komendantem i śledczymi Tarnowskiej Komendy. Będziemy wyjaśniali tę tragedię. Mężczyzna wyskoczył. Dlaczego? Odpowiadam na to pytanie pewnie na najbliższy, w najbliższym ciągu kilku dni.
Co możemy powiedzieć o tym mężczyźnie? Ile miał lat mniej więcej?
Mężczyzna, trzydziestosześcioletni mieszkaniec naszego miasta, mieszkaniec tego bloku. Natomiast co bliżej, no musimy poczekać sekundkę jeszcze, ponieważ wszystkich danych na razie na chwilę obecną nie mam. Najbliższe dni, najbliższe godziny pewnie pozwolą nam odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego ta tragedia się wydarzyła w Tarnowie.
Zanim ten mężczyzna wyskoczył, to było zgłoszenie do pożaru, tak? Jak rozumiem?
Dokładnie tak. Było zgłoszenie do przyjazdu do pożaru. Faktycznie na dziewiątym piętrze widać było ogień. Tam została zgłoszona straż pożarna. Strażacy, którzy przyjechali na miejsce bezpośrednio, próbowali na początku załagodzić sytuację, zabezpieczyć tego mężczyznę, żeby nie skoczył, a jak żeby nie skakał, to żeby skakał na bezpieczne miejsce. Natomiast niestety no nie udało się tego ani miejsca wyznaczyć, ani zabezpieczyć. Mężczyzna wyskoczył. W tym momencie będziemy wykonywać czynności na miejscu. Będzie to wykonywali oczywiście grupa śledcza, która przyjedzie na miejsce.
Pojawiają się informacje, że ten pożar nie był przypadkowy. Czy coś już...
Jest taka, jest taka oczywiście ewentualność, ponieważ mieszkanie było zamknięte od środka, a pożar powstał w środku mieszkania. Jest tam oczywiście materiał, który jest łatwopalny, no i będziemy to wszystko wyjaśnić. Na chwilę obecną hmm. ciężko powiedzieć, dlaczego taka sytuacja się wydarzyła.
A co to za materiał?
Są to butelki do zapalniczek, gazy, taka benzyna do zapalniczek, które normalnie na co dzień używamy.
Ewakuacji nie było?
Nie, ewakuacji na chwilę obecną nie ma. W tym momencie są podejmowane decyzje, czy ewentualnie będą odcinane jakieś media, natomiast wydaje mi się, że na chwilę obecną takiej potrzeby nie ma. Znaczy widać, że na pewno pożar tam, tam zaistniał. Jest nadpalone, spalone część wyposażenia jednego z pokoi, natomiast pożar się nie rozprzestrzenił na całe mieszkanie.
A czy wiadomo, czy jakiś kontakt został nawiązany pomiędzy y, tym mężczyzną, który wyskoczył, a strażakami? To jak coś tam y, negocjowali?
Za, za, szy- za szybko, to dopiero będziemy wszystko wyjaśniać w momencie prowadzonego postępowania.
Czy, czy...
Na chwilę obecną strażacy wiem, że nawiązywali z nim kontakt, ale czy z nim nawiązali kontakt, ciężko powiedzieć, dlaczego mężczyzna taką decyzję podjął, jaką podjął.
Mhm. Proszę powiedzieć, gdzie jesteśmy i dlaczego zostaliście tutaj zadysponowani?
Jesteśmy w Tarnowie na ulicy Promiennej. Zostaliśmy zadysponowani do pożaru na dziewiątym piętrze.
Mhm. Kto wezwał? Kto wezwał?
Dostaliśmy informację z Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Krakowie.
Mhm. Jak dojechaliście tutaj, to co się działo na miejscu?
Na parapecie siedział mężczyzna, za nim było widać płomienie w oknie.
Mhm. I jakie podjęte zostały działania?
Nasze działania polegały na e, rozwinięciu linii gaśniczej na dziewiąte piętro. Podczas tej próby, e, podczas tego rozwinięcia dostaliśmy, e, mężczyzna skoczył.
Mhm. Y, Pożar, rozumiem, że szybko ugasiliście?
Ugasiliśmy szybko pożar, ponieważ miał on niedużą powierzchnię, paliło się wyposażenie mieszkania.
Ale jednak potrzebne były duże siły, bo tutaj i wysięgnik, i wiele straży pożarnych, jednostki inne.
Tak, potrzebne były duże siły, ze względu na to, że jest to dziewiąte piętro, późna pora, pożar mógł zagrażać wielu mieszkańcom.
Mhm. Y, Co jeszcze było zadysponowane? Jest, y, odcięty został prąd, gaz, tak rozumiem?
Tak, tak, został odcięty gaz, prąd do tego mieszkania.
W środku? Co się paliło?
W środku, tak jak wcześniej wspomniałem, paliło się wyposażenie mieszkania.
Mhm.
Łóżko, dokładnie łóżko.
Mhm. Proszę powiedzieć dokładnie, jak przybyliście panowie na miejsce, y, jaką sytuację zastaliście? Mężczyzna siedział na parapecie, tak?
Siedział na parapecie okna, za nim było widać w oknie płomienie.
Czy to były duże płomienie? To całe mieszkanie było objęte ogniem? Czy
Znaczy, no było widać w oknie, oknie, że za nim się pali po prostu.
jakaś wymiana yy, zdań?
Zdań między wami.
Tak, koledzy strażacy nakrzykiwali do mężczyzny, żeby cofnął się do mieszkania, żeby nie skakał.
Reagował?
Nie reagował. I, y, mając na uwadze y, koordynację działań, w chwili wejścia do mieszkania, w tym momencie mężczyzna skoczył.
Y, Wyważaliście drzwi?
Tak, było to siłowe wejście.
Mhm.
Mhm.
A nie próbowaliście rozłożyć jakiegoś e, materaca, czy e, tutaj zabezpieczenia na dole?
Czy coś?
Czy nie było czasu na to?
Nie było, tak, to było, można powiedzieć, wszystko działo się w jednym czasie. W chwili przybycia, rozwinięcie szybkie, w tym czasie praktycznie można powiedzieć szybkie przybycie, bo wbiegnięcie na dziewiąte piętro, wejście to jest praktycznie no, szybki czas.
Mhm.